Jesteśmy w Legnicy. Legnica była nazywana Małą Moskwą. Dlaczego? Opowiem Wam zaraz. Legnica przez prawie pół wieku odgrywała znaczącą rolę w europejskiej przestrzeni politycznej i wojskowej. Wynikało to z faktu stacjonowania w mieście sztabu Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej, dowództwa czwartej Armii Lotniczej i jednego z najliczniejszych w Polsce garnizonów, a w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt naczelnego dowództwa Zachodniego Teatru Działań Strategicznych. Ze względu na dużą koncentrację w mieście jednostek wojskowych i struktur dowódczych, Legnicę dlatego właśnie nazywano Małą Moskwą. Wojska radzieckie do swojej wyłącznej dyspozycji zajęły około tysiąca dwustu różnego rodzaju obiektów zlokalizowanych na terenie miasta. Stanowiło to ponad trzydzieści procent jego przedwojennej zabudowy. Najokazalsze obiekty użyteczności publicznej, szkoły, szpitale, sądy, urzędy i obiekty sportowe znalazły się we władaniu Rosjan. Tereny przez nie zajęte, tereny przez nie zajęte, zwane kompleksami, były miejscami wydzielonymi, niedostępnymi dla polskiej ludności. Wejścia do nich strzegli uzbrojeni wartownicy. Kto o tym wiedział jeszcze przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, że były takie miasta w Polsce wydzielone? dziewięćdziesiąt procent ludzi nawet nie miała tego świadomości. Największy kompleks liczący trzydzieści dziewięć hektarów, zwany kwadratem, obejmował, obejmował teren najbogatszej i najpiękniejszej dzielnicy Legnicy, najpiękniejszej dzielnicy Legnicy Tarnin, Tarninowa. Podjedziemy tam, może jeszcze dzisiaj, jeżeli oczywiście nie zapadnie ciemność. Był otoczony dwumetrowym murem. W kwadracie znajdował się budynek sztabu kwatery najwyższych rangą oficerów radzieckich. Generałowie zamieszkiwali w kilkudziesięciu willach i rezydencjach wybudowanych na początku dwudziestego wieku przez legnickich fabrykantów, lekarzy, adwokatów. Kwadrat był samowystarczalny. Na jego terenie były banki, kina, kawiarnie, sieć dobrze zaopatrzonych sklepów i obiekty reprezentacyjne. Najokazalszym był dom Prioma, w którym przyjmowano najważniejszych oficjalnych gości. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj pierwsi sekretarze partii przyjeżdżali. Proszę bardzo, zakaz wstępu.
Zawodowa kadra oficerska i pracownicy cywilni J A R mieszkali także na terenie miasta, zajmując ponad dwa i pół tysiąca mieszkań. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przebywało w mieście stale kilkadziesiąt tysięcy radzieckich, radzieckich żołnierzy. Fakt przebywania w mieście i okolicy kilkudziesięciu tysięcy żołnierzy, co prawda wówczas sojuszniczej, ale jednak obcej armii, jednym nie przeszkadzał. Drugim, drudzy natomiast z tym faktem nie mogli się pogodzić. Ci pierwsi znajdywali w nim dobre strony, wskazując na dziesiątki przedsiębiorstw, spółdzielni i zakładów rzemieślniczych świadczących różnego rodzaju usługi dla wojska. W kompleksach radzieckich pracowały setki mieszkańców Legnicy. Jednostki wojskowe były głównymi odbiorcami wody, gazu i energii elektrycznej. Koniunkturę w miejskich, miejskim handlu nakręcał nieograniczony i wszechstronny popyt na polskie wyroby, popularne i poszukiwane w Z S R R. Powyższe okoliczności kształtowały wizerunek przebywających w mieście Rosjan jako ludzi, z którymi da się żyć i robić dobre interesy. Drudzy, nie kwestionując powyższych faktów, wskazywali na negatywne następstwa nieobecności wojsk radzieckich dla rozwoju miasta. Legnica od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku była miastem o ograniczonej suwerenności. Plany zagospodarowania przestrzennego, lokalizacja inwestycji, wysokość budynków, budowa przejść podziemnych i w ogóle prowadzenie wszelkich robót ziemnych oraz prac w pobliżu jednostek wojskowych, a także obsada niektórych stanowisk musiały być konsultowane z dowództwem P G W. Sytuacja ta wywoływała odruchy społecznego sprzeciwu. Indywidualne manifestacje niezadowolenia miały miejsce od samego początku, ale pierwsze, ale pierwsze, ale pierwszy większy protest zbiorowy miał miejsce dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Na ulicach i pod pomnikiem wdzię-, wdzięczności dla Armii Radzieckiej legniczanie masowo protestowali przeciwko obecności wojsk radzieckich w Polsce. W pamiętne dni polskiego października również z legnickiego garnizonu wyjechały czołgi, ustawiły się na wszystkich trasach wylotowych z miasta, a część z nich skierowała się w kierunku Łodzi, biorąc udział w gwieździstym marszu na Właśnie, na Warszawę chyba, tak? Na Warszawę, dobrze pamiętam. Fakt ten pokazał, jaką rolę miał do spełnienia, jak, jaką rolę miały do spełnienia wojska P G W w, w Polsce. Kolejny raz czołgi z legnickiego garnizonu wyjechały w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, aby nieść tak zwaną braterską pomoc dla Czechosłowacji. Następnie wybu-, wybuchy, następne wybuchy protestów przeciwko obecności wojsk radzieckich w Polsce miały miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku i nieprzerwanie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Trudny czas pobytu wojsk radzieckich w Legnicy zakończył się w końcu szesnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W tym dniu ostatnia grupa rosyjskich żołnierzy opuściła na zawsze Legnicę, która w cudzysłowie gościła ich przez czterdzieści osiem lat. Dopiero wtedy prawie trzecia część miasta powróciła do Polski. Rozpoczął się kosztowny i trudny proces zagospodarowywania terenów i obiektów porosyjskich. Na ten cel gmina Legnica wydała ponad siedemdziesiąt milionów złotych, w tym ze środków własnych około pięćdziesiąt milionów. Dawną świetność odzyskała dzielnica Tarninów i dziesiątki obiektów użyteczności publicznej. Kilka tysięcy legniczan wprowadziło się do mieszkań odremontowanych w bazach wojskowych. Ale trzeba pamiętać, że to, co zostawili Rosjanie po sobie, to po prostu była tragedia. Miasto zostało praktycznie przez nich zniszczone. Cała infrastruktura została, można powiedzieć, zdemolowana, zdewastowana. A teraz pojedziemy, może zdążymy jeszcze do tej dzielnicy luksusowej, gdzie mieszkali ci rosyjscy oficerowie. To co, jedziemy? Jedziemy.